Czytamy książeczki i przyszła wczoraj do nas książeczka od Antoniny Owies i Len. Gratulacje. Książeczka jest po prostu rewelacja. To jest książeczka, która rośnie razem z dzieckiem. Aria jest zachwycona tym czerwonym autkiem. Autko jest praktycznie na każdej stronie, więc mega wciągające. Świetna historia. O co chodzi z tym, że książeczka rośnie z dzieckiem? Macie tekst i w tekście zaznaczone na czerwono jest no, takie główne słowo, które no, jest skierowane do małych dzieci. Te podkreślone zdania są dla starszych dzieci, no a całość jest jeszcze dla starszych, więc każde dziecko tutaj się odnajdzie w tej książeczce. Dodatkowo są kontrasty, tak, dla tych najmłodszych dzieciaczków czerwone, więc sztosik. Jestem pod wrażeniem. Gratulacje, kochana. Się pytają, co Aria trzyma, czy to test ciążowy. Tak, <laughs> moi drodzy, to test ciążowy. Dziękuję za wszystkie gratulacje, naprawdę, jesteście kochani, ale nie, to nie jest test ciążowy. To jest taki pilocik do lampki królika i ona go uwielbia. Ona rozmawia przez telefon, przez ten pilocik. To jest jej alo, alo i koniec. <laughs> I ona jest nierozłączna z tym pilocikiem, więc po prostu na... Nie zdziwcie się, jak na każdym zdjęciu czy filmiku będzie z nim, bo ona go uwielbia.